Jak poradziłaby sobie reprezentacja Polski złożona z wszystkich najlepszych kart, jakie otrzymali nasi reprezentanci kiedykolwiek w Ultimate Team FIFA dwadzieścia trzy w karierze? W dzisiejszym odcinku to sprawdzimy. Tak prezentuje się skład naszych rodaków złożony z ich najlepszych kart, jakie kiedykolwiek otrzymali w Ultimate Team. A oto jest Raków Częstochowa, który w tym momencie zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni, bo teraz są tu wszyscy reprezentanci Polski i to odmłodzeni, bo każdy z nich ma po dwadzieścia pięć lat, żeby ocena ogólna za bardzo nie leciała w dół. A dzisiaj przetestujemy, jak poradzi sobie taki skład w pięciu najmocniejszych ligach świata. Niestety nie mogę tego sprawdzić na dodatku World Cup, ponieważ kochana FIFA blokuje możliwość dodania swoich składów, więc postanowiłem, że sprawdzimy to sobie w karierce. Ale jako bonus, a może wisienkę na torcie, rozegramy jeszcze Mistrzostwa Europy i to w karierze sprawdzimy, jak ten skład reprezentacji Polski poradziłby sobie właśnie na tych mistrzostwach. I może jeszcze przejdziemy do Mistrzostw Świata, które wygeneruje nam FIFA automatycznie. Nieważne, lecimy już do odcinka. A więc sezon pierwszy rozpoczęliśmy od Premier League, które niestety wygrał Manchester City, Raków jest na drugim miejscu. Emirates F A Cup natomiast wygrał Raków Częstochowa, także pierwsze trofeum wpada na nasze konto. Champions League wygrywa Bayern Monachium, a Raków nie wyszedł nawet z grupy. Ja nie wiem, co w tej grupie się stało, ale mieliśmy tylko sześć punktów, jedno zwycięstwo na naszym koncie, trzy remisy i dwie porażki. Ligę Europy wygrał Manchester United, a Ligę Konferencji Tottenham. I to jest dziwne. Piękne statystyki natomiast wykręcił Robert Lewandowski, strzelając trzydzieści sześć bramek. Na drugim miejscu Kamil Jóźwiak z dwudziestoma dwoma trafieniami, na trzecim miejscu Mierzejewski, a na czwartym Piotr Zieliński z dziesięcioma bramkami. Najwięcej asyst zaliczył Mierzejewski trzynaście, na drugim miejscu Jóźwiak i na trzecim Lewandowski z dziesięcioma asystami. Natomiast Kuba Błaszczykowski, w którym pokładałem wielkie nadzieje, no strasznie nie poszedł mu ten sezon, jak możecie sami zauważyć. Zero bramek i tylko dwie asysty. A tak ogólnie prezentował się ten sezon. Drugie miejsce w Premier League, zwycięstwo w Emirates F A Cup, runda czwarta w Carabao Cup i UEFA Champions League faza grupowa. A więc w ostatnim odcinku tak prezentowały się statystyki mojej karty, jak i te statystyki tych subskrypcji i tego wszystkiego. Natomiast od ostatniego odcinka przybyło sto dziewięćdziesiąt dwóch nowych subskrybentów, sześćdziesiąt trzy łapki w górę oraz pięćdziesiąt sześć komentarzy. Po podliczeniu wszystkiego do wykorzystania miałem dziesięć punktów, a więc tak prezentuje się teraz ta moja karta. Wszystko znowu zainwestowałem w tempo, jednakże tego tempa już chyba starczy i w następnym odcinku będziemy inwestować już w coś innego. A jeżeli nie wiecie, o co w tym chodzi, to chodzi w tym o to, że to wy tworzycie moją kartę poprzez wbijanie subów, łapek w górę i komentarzy. Dzięki temu zbieram punkty, które potem mogę wykorzystać do statystyk mojej karty. A będę to zbierał do końca tego roku, później odtworzymy sobie tą kartę w FIFA dwadzieścia trzy i przesymulujemy jej całą karierę. Zobaczymy, jak sobie poradzi ona w FIFA i to na tyle. A to już drugi sezon, tym razem w La Liga Santander i niestety znowu zajmujemy drugie miejsce za pierwszym Realem Madryt. Natomiast tak jak sezon wcześniej, znowu wygrywamy Puchar Hiszpanii, znaczy no, tym razem Puchar Hiszpanii, wcześniej wygraliśmy Puchar Anglii, ale wiecie, o co chodzi. Champions League natomiast wygrywa Atletico Madryt, a my odpadliśmy w ćwierćfinale po porażce z Interem trzy do dwóch W dwumeczu. Tym razem Ligę Europy o dziwo wygrywa Manchester City, co oni tutaj robią w ogóle? A Ligę Konferencji upodobał sobie Tottenham. Najwięcej bramek znowu zdobył Lewandowski, czterdzieści dwie bramki na jego koncie. Na drugim miejscu Kamil Jóźwiak z osiemnastoma bramkami, a na trzecim miejscu Adrian Mierzejewski. Najwięcej asyst miał Lewandowski trzynaście, na drugim miejscu Mierzejewski, a na trzecim Kamil Jóźwiak. Natomiast tak wygląda podsumowanie tego drugiego sezonu. Drugie miejsce w La Liga, zwycięstwo w Pucharze Hiszpanii oraz ćwierćfinał w UEFA Champions League. No i tym razem trzecia liga, Bundesliga. I znowu jesteśmy na drugim miejscu. Ja nie wiem, o co chodzi, ale w żadnej na razie lidze nie byliśmy w stanie zająć pierwszego miejsca. Ale znowu po raz kolejny wygrywamy puchar. Puchar Niemiec tym razem. Natomiast Champions League wygrywa Bayern Monachium, a my odpadliśmy już w jednej ósmej po porażce z Juventusem. Liga Europy wygrana przez Lille, a Liga Konferencji tym razem wygrywają Roma. Bardzo dobre statystyki wykręcił Robert Lewandowski, jak i Krzysztof Piątek. trzydzieści sześć bramek po stronie Roberta, natomiast dwadzieścia pięć po stronie Krzysztofa Piątka, a trzeci Kamil Jóźwiak. I nie wiem, co tu się dzieje, ale znowu Błaszczykowski fatalne te liczby ma, no jedna bramka tylko i dwie asysty, no coś jest z nim ewidentnie nie tak. Dobra, a teraz asysty, dwadzieścia dwie asysty zaliczył Kamil Jóźwiak. Matko Bosko, ile on tutaj ich nazbierał. Na drugim miejscu Lewandowski z czternastoma, a na trzecim Mierzejewski z jedenastoma. Podsumowanie sezonu trzeciego wygląda w następujący sposób. Bundesliga, drugie miejsce, zwycięstwo w Pucharze Niemiec oraz jedna ósma w Lidze Mistrzów. Moi drodzy, czwarty sezon, a teraz bierzemy pod lupę ligę. Na pierwszym miejscu oczywiście, że P S G, a my na drugim, no nie, no bo przecież my nie możemy wygrać tej ligi. Czwarta liga i znowu ta sama sytuacja, jesteśmy na drugim miejscu. Nie wiem, o co chodzi, ale sytuacja nie powtarza się w Pucharze Francji, bo niestety Nicea wygrywa ten puchar, a my odpadamy w półfinale właśnie po przegranej cztery do dwóch z Niceą. Natomiast Champions League udało nam się w końcu wygrać pierwszy raz w tym odcinku Champions League wygrane i to po wygranej cztery do trzech w karnych z Realem Madryt. Liga Europy trafia w ręce Fenerbahce, natomiast Ligę Konferencji wygrywa Gent. Oczywiście królem strzelców zostaje nie kto inny jak Lewandowski, trzydzieści sześć bramek na jego koncie. Na drugim miejscu Krzysztof Piątek z trzydziestoma bramkami, na trzecim miejscu Zieliński z piętnastoma trafieniami. Najwięcej asyst Zieliński czternaście, na drugim miejscu Mierzejewski trzynaście i na trzecim Lewandowski z ośmioma asystami. A to podsumowanie czwartego sezonu. Drugie miejsce w ligę, półfinał w Pucharze Francji oraz zwycięstwo w Lidze Mistrzów. No i w końcu pierwszy raz wygrywamy. Pierwsze miejsce w Serie A z dziewięćdziesięcioma czteroma punktami. Świetnie nam ten sezon poszedł. Niestety Copa Italia nie udało nam się wygrać, wygrywa Juventus, a my właśnie z Juventusem odpadliśmy w półfinale. Champions League natomiast wygrywa Barcelona z Manchesterem City, natomiast my odpadliśmy w ćwierćfinale właśnie z Barceloną. Ligę Europy natomiast wygrywa Liverpool, a Ligę Konferencji Real Sociedad i to znowu z Tottenhamem wygrywając w finale. Natomiast najwięcej bramek zaliczył Robert Lewandowski, trzydzieści cztery bramki, na drugim miejscu Krzysztof Piątek dwadzieścia osiem, Zieliński bardzo dużo bramek, dwadzieścia pięć zdobył. Natomiast najwięcej asyst uzbierał Piotr Zieliński, czternaście, na drugim miejscu ex aequo z Lewandowskim Mierzejewski po dziewięć, a na trzecim miejscu Jóźwiak. Teraz przechodzimy do kolejnego już sezonu i będziemy sprawdzać, jak ta drużyna poradzi sobie na Mistrzostwach Europy, ale ogólnie w eliminacjach Polska poradziła sobie wyśmienicie. sześć spotkań, sześć wygranych, zero porażek, zero remisów, piętnaście zdobytych bramek i tylko dwie stracone. A teraz jeszcze szybkie podsumowanie tego sezonu. Pierwsze miejsce w Serie A, półfinał w Copa Italia i ćwierćfinał w Champions League. Moi drodzy, mamy to, Polska została mistrzem Europy, wygrywając trzy do jednego z Belgią. Natomiast jak prezentowały się statystyki zawodników? Już na to patrzymy. Mierzejewski trzy bramki, Lewandowski trzy bramki, Zieliński trzy bramki, Jóźwiak trzy bramki. Czy ktoś tutaj jeszcze z Polaków coś strzelił? Popatrzmy w dół. No nic więcej tutaj na ten temat nie ma, ale naprawdę dużo polskich zawodników tutaj w topce się znalazło. W asystach rządził Lewandowski, sześć asyst zdołał uzbierać w sześciu meczach. Piątek dwie asysty, Zieliński dwie asysty. I czy ktoś tam jeszcze się gdzieś znajduje? Nie, to są wszyscy Polacy w asystach. No i Szczęsny, najwięcej czystych kont, aż dwa, więc bardzo dobrze się dla nich ułożył ten turniej. Niestety muszę wam to tak pokazać, ponieważ chodząc normalnie tutaj w statystyki zawodników, niestety nie jestem w stanie zobaczyć, jak oni tutaj sobie poradzili. Już wam to tutaj pokażę. Możemy tylko atrybuty tutaj jakieś przejrzeć, nie wiem po co to jest, no ale <laughs> nic, jak widzicie, nic tutaj niestety nie ma. No i wiecie co, na tym chyba pora by było zakończyć ten odcinek, bo strasznie długo go tutaj już nagrywam i wydaje mi się, że wszystko pokazałem, co chciałem pokazać. Podsumowując, osobiście uważam, że najlepiej nasza drużyna poradziła sobie w Serie A. Dodatkowo właśnie na tych mistrzostwach Europy też fenomenalnie sobie poradzili, wygrali to, bardzo dobre statystyki zawodnicy zaliczyli, no i bardzo przyjemnie symulowało się tą karierkę. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się dzisiaj spodobał. Jeżeli tak, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę. Dawajcie znać w komentarzach, jaki chcielibyście następny odcinek, postaram się go dla was zrealizować. Tak jak mówię, niestety nie mogłem przesymulować tego w turnieju World Cup, ponieważ FIFA zablokowała wczytanie własnych składów i niestety nie mógłbym tego zrobić. Jeszcze raz dzięki, że wpadliście, trzymajcie się i do zobaczenia.